Cześć, dzisiaj zajmiemy się połączeniem waszych serwerów w jedną sieć, czyli połączenie BungeeCord. Lecimy! Jeśli poradniki Ci się podobają, zostaw lajka, fajny komentarz i w tym momencie bardzo chciałbym podziękować wspierającym ten kanał, ponieważ dzięki Wam mogę go dalej utrzymywać i rozwijać. Także dożywotnie propsy, lecimy dalej. Ok, więc czym tak naprawdę jest połączenie BungeeCord lub proxy? Będę tutaj tych dwóch określeń używał zamiennie. I tutaj chciałbym Wam to pokazać troszkę w formie graficznej, jak to opisuję krok po kroku, tak by potem uniknąć zbędnych pytań, jakichś niedomówień, wiecie, żeby wszystko było jasne, więc nie skipujcie tej części, najpierw sobie to omówimy, a potem przejdziemy do ustawienia technicznego. Serwer proxy jest serwerem, który umożliwia połączenie reszty Twoich serwerów w sieć. Wystarczy jeden serwer proxy i jeden serwer lobby, by gracz mógł już wejść na serwer. Następnie możemy dodać do sieci więcej podserwerów, na przykład survival, skyblock, gildię czy co tylko tam macie. No a teraz bardziej krok po kroku. Wasz użytkownik łączy się do serwera proxy, który przerzuca go na podserwer wskazany przez nas. W tym przypadku serwer lobby. Czyli jeśli potem będziecie na przykład podłączać domenę pod sieć, to musicie domenę przekierować na serwer proxy, nie na jakiś poszczególny serwer, bo wtedy wasz gracz nie będzie mógł wejść, tylko właśnie na ten serwer proxy. On obsługuje wszystkie połączenia. Następnie po zalogowaniu, jeśli oczywiście macie na lobby lub proxy plugin do logowania, gracz może przejść na inny serwer i sobie tam grać. Rozwiązanie z użyciem proxy jest o tyle wygodne i bezpieczne, że wasze serwery są totalnie od siebie oddzielone. Każdy serwer to inne pluginy, dane użytkowników, przydziały procesora czy ramu. Jeżeli te podserwery są na różnych maszynach, również mają różne I P. Jeśli natomiast są na tej samej maszynie, różnią się jedynie portem. Teraz mała sekcja takich pytań, można powiedzieć, takie Q and A małe, ym, które sam wymyśliłem, nikt mi nie zadał tych pytań, ale podejrzewam, że takie pytania mogłyby paść, także lecimy. Czy serwer proxy jest osobnym serwerem i czy trzeba dodatkowo za niego płacić, go kupić? No więc tak, jest to dodatkowy serwer, to nie jest jakiś, e, nie wiem, skrawek waszego innego serwera, jest to po prostu prawowity, całkowicie oddzielny serwer, który obsługuje wszystkie połączenia. Nie możemy na niego wejść fizycznie w Minecrafcie, tak jak sobie wchodzimy na serwery jakieś typu serwer Skyblock, nie możemy tam wejść postacią, ale dzięki niemu możemy dostać przekierowanie na serwer, na który już będziemy mogli wejść, czyli na przykład właśnie na lobby. Więc jeśli macie na przykład V P S-a lub D D K, możecie wydzielić po prostu tam parę podserwerów i jeden to będzie serwer proxy, drugi lobby, trzeci na przykład jakiś survival. Jeżeli macie serwer na jakimś hostingu Minecraft, wtedy musicie po prostu wykupić sobie trzy osobne serwery. No i tutaj pewnie dużo osób mogłoby się zmartwić, no bo, e, kurczę, trzeba wydawać kasę na trzy serwery, ale to dobra wiadomość, że proxy nie jest bardzo ramożerne, jeżeli tak to można powiedzieć. Po prostu wystarczy tam zazwyczaj około pięćset megabajtów lub jeden giga ramu. Także taki serwer na hostingach nie powinien być drogi, a jeżeli macie V P S lub D D K, koszt takiego jednego, poświęcenia takiego jednego giga ramu na podserwer proxy nie jest też dużym problemem.
Kwestią niejasną jeszcze dla niektórych może być to, że być może słyszeliście, że proxy może mieć różne silniki. Tak podobnie jak zwykłe serwery mogą mieć różne silniki, proxy, czyli ten nasz cały, powiedzmy, BungeeCord, też może mieć różne silniki. No i właśnie, jest to ten dobrze znany BungeeCord, Velocity, Waterfall, no i wydaje mi się, że jeszcze troszkę innych. To, jaki wy wybierzecie, zależy od was, możecie sobie poczytać, czym się różnią, jakie mają funkcje, ale konfiguracja jest ta sama. Ja w tym poradniku używam Waterfalla, również pokażę, skąd te silniki pobrać, także już wybór należy do was. Kwestia, którą warto wyszczególnić, jest to kwestia związana z I P, czyli kiedy wasi gracze łączą się na serwer, tym razem nie będą łączyć się już na I P danego serwera typu serwer, Skyblock, tylko będą musieli łączyć się na I P proxy, by to proxy mogło przekierować na lobby, a to lobby mogło przekierować sobie graczy dalej. Czyli jeżeli będziecie ustawiać sobie domenę, to pamiętajcie, że musi być ona skierowana na serwer proxy, a nie na lobby czy jakiś inny. Jeśli jakiś gracz lub nawet my będziemy chcieli wejść sobie bezpośrednio na jakiś serwer, na przykład bezpośrednio na I P lobby, to nasze połączenie zostanie odrzucone i będziemy musieli wejść sobie po prostu standardowo z I P proxy lub domeny, która na proxy jest przekierowana. Co do odrzuceń połączeń wchodzą tutaj kwestie bezpieczeństwa. Pamiętajmy o tym, że logując się na lobby, tam się logujemy, czyli nasz plugin do logowania może być na całym proxy wrzucony, bo też są pluginy właśnie na proxy, na cały BungeeCord, ale może być również wrzucony tylko na lobby. No i wtedy gracz po zalogowaniu z lobby może się przemieszczać dowolnie po wszystkich serwerach w sieci. Czyli tutaj bardzo ważna kwestia, by ktoś nie ominął tego lobby. Jeżeli ktoś ominie lobby, ominie również system logowania i sobie wejdzie na jakiś serwer, na przykład na waszym niku z permisjami admina i może tam zmajstrować różne nieciekawe rzeczy. Długo się zastanawiałem, czy jakąś część tego odcinka poświęcać właśnie na te kwestie zabezpieczające, no ale doszedłem do wniosku, że nie będę tego robił, bo jest to sprawa troszkę złożona. Jest parę prostych rozwiązań, są to między innymi tokeny, które na przykład czasem są dodawane do pluginów na logowanie, czyli dzięki takiemu tokenowi, który zostanie wrzucony i poprawnie skonfigurowany na każdy serwer, żaden gracz nie będzie mógł ominąć logowania. Drugim sposobem jest powiedzmy taki token, nie wiem, czy tak można to nazwać, ale jest to plugin I P Whitelist, jest on po prostu tutaj niezależny od żadnego innego pluginu, nie musimy mieć nawet pluginu do logowania. Wtedy wrzucamy go na każdy podserwer, wybieramy sobie w konfigu, z jakiego I P ma łączyć graczy, a z innych I P-ków po prostu będzie te połączenia odrzucał. Najbezpieczniejsza chyba opcja jest jednak z tymi tokenami przy logowaniu, bo słyszałem o pewnych obejściach I P whitelist, jednak no, nie jest to do końca przeze mnie potwierdzone, także tutaj kwestia zabezpieczeń jest to ciężka kwestia. Także też możecie sobie doczytać w tym temacie osobno, na własną rękę, a my przechodzimy dalej. Tak jeszcze wspomnę, że BungeeCord ma swoje własne zabezpieczenia. To nie jest tak, że jeżeli łączymy serwery, to ktoś będzie mógł pominąć to lobby w po prostu wchodząc sobie na inny serwer, bo tak nie jest. To jest zabezpieczone, ale ludzie, którzy troszkę bardziej się interesują wchodzeniem bokiem na serwery, wiedzą doskonale, jak to obejść, także dodatkowe tokeny, takie różne jakieś tam opcje dodatkowe są po prostu potrzebne. Ale do takiej najbardziej podstawowej formy połączenia nie. Co warto wspomnieć, niektóre hostingi będą miały łatwiejszą sekcję konfiguracyjną, czyli nie będziecie musieli sobie wchodzić w pliki, łączyć tego ręcznie, tak jak zaraz to zrobimy, tylko mają specjalny panel, gdzie sobie klikacie, kupujecie na przykład na tym hostingu trzy serwery, klikacie sobie, by te trzy serwery się razem połączyły i wszystko działa. Także najpierw sprawdźcie, jak wygląda wasz panel hostingu. No to lecimy do konfiguracji. Dobra, najpierw małe rozeznanie, co się dzieje na moim ekranie. Nie mam wykupionego hostingu, obecnie nie chcę żadnego z hostingów reklamować, dlatego sobie siedzimy w moich plikach na komputerze. Jeżeli macie hosting, możecie połączyć się połączeniem F T P, S S H lub korzystać z eksploratora plików wbudowanego w hosting, w panel hostingowy. Nie ma to znaczenia, ważne jest, co w tych plikach mamy. No i tak jak Wam wspomniałem, jest tutaj pierwszy serwer, jest to serwer Bungee na silniku Waterfall. Mamy serwer lobby, który jest po prostu zwykłym serwerem Minecraftowym, jak widzicie ma on tutaj te zwykłe pliki. I serwer Survival, który również jest zwykłym serwerem Minecraft, ma tutaj te wszystkie podstawowe pliki. Tak jeszcze Wam pokażę, żebyście widzieli zawsze, w którym folderze się znajdujemy. Tutaj jest taki paseczek nawigacji, mamy tutaj właśnie Survival, lobby i Bungee. Ok, nawet troszkę obniżyłem sobie tutaj okienko, żebyście mogli zobaczyć, tu jest Bungee, tu jest lobby, a tu jest Survival. Bardzo ważne, żebyście wiedzieli, w którym obecnie folderze się znajdujemy. No dobra, więc pierwsza kwestia, którą musicie zrobić, to przejść na wasze serwery zwykłe minecraftowe, czyli w moim przypadku lobby i survival. No i teraz w serwerze lobby wchodzimy sobie w głównym katalogu w plik bukkit kropka Y M L. Ja otworzyłem w Notepadzie plus plus, no i mamy tutaj linkę Connection Throttle. I tutaj ustawiamy na wartość minus jeden, odnosi się to do częstości rejoinowania waszych graczy na serwer. Po prostu stawiamy minus jeden, żeby nie było tutaj żadnych limitów. Mamy Bungee, więc chcemy, by nasi gracze sobie swobodnie między serwerami mogli przechodzić, wchodzić, wychodzić. Wracamy do naszego głównego katalogu i szukamy dalej pliku Server Properties. Otwieramy go i szukamy linijki Online Mode. Odnosi się do tego, odnosi się to do tego, czy wasz serwer ma być non-premium lub premium. Zakładam, że chcecie mieć serwer non-premium, także BungeeCorda, jak i poszczególne serwery ustawiamy na Online Mode False. Znów wracamy do katalogu głównego i tym razem wchodzimy w Spigot Y M L. Tutaj natomiast znajdujemy opcję BungeeCord i ustawiamy ją na True. Te trzy kroki, które zrobiłem, są mega istotne w ustawianiu całego BungeeCorda i musimy je wykonać na każdym serwerze Tym zwykłym Minecraftowym, czyli w naszym przypadku na lobby i na survivalu. Jeżeli macie inne tryby, gildie, jakieś tam królestwa, czy jakieś towny, skyblock, oneblock, cokolwiek by to nie było, Bed Wars, Skywars, musicie na każdym tym serwerze ustawić te trzy kroki. No więc ustawiłem je na lobby i tak jak powiedziałem, został mi jeszcze survival, więc wykonuję dosłownie te same kroki, jeszcze raz Wam pokażę. Znajduję sobie Bukkit Y M L w folderze od survivala, następnie Connection Throttle ustawiam na minus jeden, wracam do katalogu głównego, szukam Server Properties, Online Mode ustawiam na false, znowu wracam, znajduję Spigot Y M L i funkcja BungeeCord jest na true. Jeszcze raz powtórzę, w moim przypadku mam tutaj po prostu dwa serwery, więc ustawiłem na tych dwóch serwerach. Jeżeli macie ich więcej, musicie zrobić to na każdym podserwerze. Dobra, wracamy sobie do katalogu BungeeCordowego i znajdujemy sobie plik config Y M L. Wchodzimy w niego i tutaj zaczyna się nasza główna część tej całej konfiguracji. Najpierw zwróćmy uwagę na linijkę host. Jak widzimy, mamy tutaj wpisane zera, które odpowiadają I P waszej maszyny. Nie jest to problem, bo oczywiście ten serwer proxy stoi już na tej docelowej maszynie, więc ten host jest ok. I jedynie możemy się pobawić wartością po tym dwukropku, czyli jest to wartość portu. Ja zalecam ją zostawić, chyba że kłóci się z waszymi jakimiś innymi serwerami, możecie ją wtedy zmienić. Więc jeżeli będziecie ustawiać na przykład domenę lub kazać graczom wbijać na poszczególne I P, to wtedy będzie to I P waszego serwera. Nie będzie to oczywiście I P zero zero zero, tylko I P waszej maszyny. Możecie znaleźć zazwyczaj to w hostingu lub na przykład na jakimś mailu, gdzie kupowaliście maszynę i potem jest to ten port. To bardzo ważne, to będzie kierować na wasze proxy. Możemy sobie ustawić maksymalną ilość graczy na waszej sieci, w tym przypadku jest to sto. Zjeżdżamy lekko na dół, mamy tutaj opcję I P forward. No i o co tutaj chodzi? Chodzi o rozdzielenie I P waszych użytkowników. Pamiętajmy, że teraz na całej sieci gra dużo graczy i jeżeli tego nie ustawiamy na true, tylko zostanie sobie na false, wasi gracze będą mieli to samo I P, co skutkuje tym, że jeżeli jeden z nich dostanie bana, to wszyscy będą zbanowani. Tego oczywiście nie chcemy, także ustawiamy sobie I P forward na true i będzie wszystko fajnie działać. W tej linijce oczywiście online mode na false, tak jak robiliśmy to na poszczególnych podserwerach. No i najważniejsza sekcja jest to sekcja servers i co tutaj się dzieje. No więc właśnie w tym miejscu nazywamy i włączamy do sieci wasze inne serwery. Nazwa w tym miejscu jest dowolna, ale nazwijcie ją najlepiej temu, czemu odpowiada. Czyli jeśli ja będę łączyć serwer lobby właśnie w tej części, to nazwijmy go tutaj sobie serwer lobby, po prostu lobby i mamy tutaj pierwszą linijkę mod T D, tym się nie przejmujemy, bo w zasadzie nie będzie tego w ogóle widać. Następnie adres i tutaj ultra ważna linijka, która tak naprawdę zadecyduje o tym, czy wasz serwer będzie wpięty w tą sieć. Jak widzicie, mam tutaj napisane localhost, to również nie jest dobry przykład, dlatego że musicie tu wkleić I P waszej maszyny. Maszyny, która odpowiada za serwer lobby, czyli jeżeli macie serwery po różnych maszynach, powklejacie tutaj różne I P-ki, czyli na przykład tutaj w survivalu będzie inny I P, ale do tego zaraz przejdziemy. Więc tutaj I P waszej maszyny i port serwera. Jeżeli nie wiecie, gdzie znaleźć port serwera, to przejdźmy sobie znowu do tego eksploratora plików, wejdźmy sobie w lobby, bo lobby łączymy i w pliku server properties możemy w tym miejscu znaleźć serwer port, jest to dwa pięć pięć sześć pięć. Możemy go zmienić, jeżeli koliduje z innymi serwerami. I wróćmy sobie znowu na Bungee, config i w tym miejscu też linkujemy dwa pięć pięć sześć pięć. Żeby Wam fajnie zobrazować, jak będzie to wyglądać, wkleję tu jakieś przykładowe I P. Jest to I P wymyślone totalnie randomowo, wklikałem sobie cyfry, więc nie jest to żadne, e, jakieś I P docelowe. Więc tutaj właśnie będzie I P waszego serwera i port waszego serwera lobby. Jeżeli chcemy wpiąć w sieć kolejny serwer, dosłownie robimy to w ten sam sposób. Najpierw go nazywamy, będzie to w sieci nazywało się Survival. Mod T D klasycznie zostawiamy i mamy znowu adres. I tutaj możemy sobie wkleić I P to samo, jeżeli po prostu te dwa serwery są na tej samej maszynie, lub możemy sobie wkleić tutaj I P innej maszyny, jeżeli serwer jest na innej maszynie, czyli na przykład to będzie, e, coś takiego, pyk. No, to są losowe liczby, więc załóżmy coś takiego. No i sprawdzamy jeszcze port naszego survivala, więc wejdźmy sobie w survival, server properties. Mamy w tym miejscu server port dwa pięć pięć sześć osiem. Sprawdźmy sobie w takim razie, czy wszystko się zgadza. Tak, jest dwa pięć pięć sześć osiem. Jeżeli chcecie dodać kolejny serwer, kopiujecie sobie tą sekcję, wklejacie, nazywacie na przykład Bedwars, linkujecie znowu I P maszyny, tutaj port i będzie wszystko ok. Ja serwera Bedwars nie mam, także sobie to usuniemy, żeby wszystko działało bez żadnych błędów. I teraz przejdźmy jeszcze do innych opcji. Na sieci proxy możliwe są do wgrania pluginy. Niektóre pluginy wgrywa się na każdy serwer z osobna i jeszcze na proxy, a niektóre pluginy się wgrywa tylko i wyłącznie na proxy. No i teraz ciekawa sprawa, jak tutaj zarządzać permisjami, bo zazwyczaj na serwerze zwykłym, takim wiecie, bez proxy mamy po prostu jakiś plugin typu LuckPerms do zarządzania tymi rangami wszystkimi, a tutaj tego nie ma. Więc mamy w właśnie configu sekcję, w której możemy się tym posługiwać. Mamy tutaj grupę default, która ma obecnie takie permisje. No i jeżeli wgrywacie jakiś plugin, możecie sobie tutaj te permisje po prostu dodać, dajecie sobie kolejną pauzę i piszecie permisja kropka jakiś tam plugin. Te pluginy oczywiście podają, jak dokładnie ich permisje brzmią. No i mamy sekcję, a raczej również można powiedzieć rangę admin. No i ranga admin w tym przypadku ma takie permisje. W tym miejscu jeszcze sobie definiujemy, kto ma mieć jaką grupę, czyli wpiszmy sobie tutaj na przykład mój nick lethal osiem osiem i będę miał wtedy admina.
Jeszcze jedna opcja godna uwagi jest to Force Default Server, czyli po prostu ustawianie danego serwera jako taki mainowy, główny, czyli jeżeli gracz wbije sobie na sieć, odeślę go od razu na ten serwer. W naszym przypadku ustawiamy sobie tutaj lobby jako priorytet pierwszy. Jeżeli chcemy, by na przykład, ym, jeżeli mamy drugie lobby i chcemy zrobić tak, by wrzucało gracza na drugie lobby, jeśli lobby jeden będzie zajęte lub nie będzie działało, coś się tam stanie, no to po prostu wrzuci nas na lobby dwa w kolejności drugiej. Mamy tutaj priority, czyli ważność tego, zostawiamy sobie na razie na jeden, na jedno lobby, bo nie mamy ich więcej. kontrol S, zapisujemy cały plik konfiguracyjny i zobaczmy, jak to działa w grze. Tutaj Wam jeszcze chcę pokazać, że na proxy nie mam żadnych pluginów wgranych, na lobby mam plugin, by ładnie wszystko wyglądało. Jest to plugin DeluxeHub, nie jest on w ogóle wymagany do tego, co dzisiaj pokazuję. Prosiliście swoją drogą o poradnik do niego, więc może gdzieś tam w przyszłości się coś takiego pojawi, jak już będzie poradnik o proxy, to fajnie byłoby zrobić właśnie poradnik o lobby, jak ładnie przyrządzić lobby, bo jak wiecie, tam różne napisy wyskakują, różne rzeczy się dzieją, więc to też taki poradnik może w przyszłości powstać i na serwerze Survival też nie mam żadnych pluginów. Także startujemy wszystkie serwery. Ja tutaj startuję sobie skryptem kropka bat. Jeżeli macie hosting, odpalacie sobie normalnie w panelu. Jeżeli macie maszynę, to odpalacie sobie na przykład komendą Linuxa. I zobaczymy sobie zaraz, jak to wszystko wygląda. Dobra, śmieszny błąd, aż Wam pokażę. Zapomniałem zmienić tego adresu I P i chciał mnie połączyć z pięć trzy dwa sześć trzy dwa dziewięć trzy cztery. Także zmieniam sobie jeszcze na localhosta i zaraz zobaczymy. Tak jak czekamy, aż się serwery włączą, chciałem Was zaprosić właśnie na mój serwer m c kropka p l, widzicie go właśnie na ekranie, także śmiało możecie wbijać i sobie pograć. Ok, mamy już załadowane nasze serwery. Jak widzicie, mamy tutaj serwer proxy, jak może pamiętacie, miał on mieć sto slotów, tak też jest. Mamy tutaj takie podstawowe mod T D z proxy, z BungeeCorda właśnie, a dokładnie w moim przypadku Waterfalla. I tutaj dodałem sobie na listę drugi ten serwer, to jest chyba survival z tego co pamiętam, nie pamiętam, który port wpisałem, to jest port dwa pięć pięć sześć osiem, to był chyba survival. By pokazać Wam też, co się stanie, jeżeli wejdziemy bezpośrednio na survival, omijając połączenie proxy, bo pamiętamy, wchodzimy na proxy, które wysyła nas do lobby i dopiero możemy sobie po serwerach chodzić. Także wejdźmy na chwilę obecną klasycznie tak prawidłowo jak ma być, czyli na proxy, wchodzimy sobie. I jak widzimy, fajnie nas połączyło, ładuje nam się tutaj spawn, mamy welcome lethal, akurat te wszystkie napisy, ta tabelka, to wszystko, yy, co prawda widzicie to troszkę krzy... Okej, nie o to chodziło, troszkę chciałem po prostu tutaj pasek pokazać na dole, bo nie było go widać, więc wszystkie te itemy właśnie na pasku, cały ten scoreboard po prawej, to co mam na czacie jest z pluginu DeluxeHub, to nie jest klasycznie podstawowo w połączeniu proxy, ale połączenie proxy właśnie umożliwia nam chodzenie po serwerach, które w proxy wpięliśmy. Pamiętamy, że wpięliśmy survival i lobby, tak to nazwaliśmy też. I jak sobie tutaj kliknę spację, serwer i mamy faktycznie połączenie na survival i na lobby. Możemy sobie wejść na serwer survival, klikamy enter i jesteśmy, to jest inny serwer, jest to serwer survival, jak widzicie mamy w ogóle inne itemy, wszystko inne.
A jak sobie wejdę serwer lobby, znowu jestem tam, znowu mam te itemki, jestem w tym miejscu, więc nasze połączenie fajnie działa. Tutaj możecie sobie skojarzyć z tych różnych większych serwerów, że macie takie G U I, gdzie możecie sobie wybrać serwer. To nie jest skonfigurowane w DeluxeHub, więc nas nie wrzuci na serwer survival. Chociaż zobaczmy, może tak klasycznie jest. O, proszę bardzo, klasycznie się to nazywało survival w konfigu, więc wrzuciło nas, ale jeżeli chcecie pokonfigurować sobie inne opcje w DeluxeHub, no to możecie zrobić to właśnie na własną rękę, albo być może czekać na mój poradnik, ale tutaj nie obiecuję w ogóle, że go zrobię. Zobaczymy, jeżeli będzie feedback, że chcecie, no to, to myślę, że się pojawi. Przypominam, że ja tutaj nie mam logowania na serwer, więc to mogłoby być dość niebezpieczne, bo ktoś mógłby wejść na moim niku, przejść sobie na inne serwery typu survival i tam sobie coś, nie wiem, jakieś itemy wziąć albo komuś coś rozwalić, wiecie jak jest. Także nie jest to bezpieczne. Tu powinno być na serwerze lobby wgrane logowanie lub wgrane na całą sieć proxy do folderu plugins na proxy. W zależności od tego, jaki plugin będziecie na logowanie używać. Chyba że wasz serwer jest premium, wtedy nie potrzebujecie absolutnie żadnego pluginu na logowanie. Ale wydaje mi się, że raczej nie macie serwera premium. Ale jeżeli macie, to propsy i oczywiście też może tak być. Podstawowego BungeeCorda możecie pobrać z Jenkinsa, oczywiście link macie w opisie. Jest tutaj build tysiąc sześćset trzydzieści cztery najnowszy w tej chwili, w przyszłości będzie to inny build i możemy sobie pobrać bungeecord kropka jar w tym miejscu, zapisać i wgrać na serwer. Buildem, którego ja używam, jest Waterfall, możemy go pobrać ze strony paper kropka m c kropka i o, też link będzie w opisie. Jest to build czterysta osiemdziesiąt na tą chwilę. Macie również tutaj przekładkę, przedziałkę, zakładkę bardziej może z Velocity. Jest to wersja sto dwadzieścia jeden na ten moment. Tutaj macie jakieś opisy tych update'ów, możecie sobie to wszystko poczytać, to też na własną rękę. Przypominam, że jeżeli będziecie chcieli wgrywać pluginy na BungeeCord, to normalnie wgrywacie w folder plugins, jest to tak jak można powiedzieć na zwykłym serwerze, ale pamiętamy, że jest to w folderze BungeeCord, on też pluginy obsługuje, a nawet niektóre pluginy działają tylko na nim, na przykład jakieś antyboty, jakieś logowania, różne rzeczy, także pamiętajmy o tym. I też, y, nie znaczy to, że nie możemy wgrywać na inne serwery, te takie zwykłe już powiedzmy pluginów, oczywiście też jest przedziałka folder plugins i tutaj umieszczamy pluginy i wszystko śmiga. Przypomnę jeszcze, że niektóre pluginy takie bardziej, które odnoszą się do całej sieci, wymagają czasem wgrania na poszczególne serwery osobno i na proxy, czyli w-, dosłownie w każdym folderze musi być ten plugin. Poczytajcie dokładnie, jeżeli instalujecie plugin, by dowiedzieć się, czy on tego wymaga, czy nie. A może wręcz przeciwnie i na proxy nie powinien być. Mam nadzieję, że udało Wam się połączyć Wasze serwery w sieć. Oczywiście przypominam o lajkowaniu, komentowaniu i widzimy się w kolejnych poradnikach. Cześć!